W naszej firmie korzystamy z systemu Prinect pod kątem zarządzania plikami graficznymi w tym momencie, natomiast od ponad roku jesteśmy także w trakcie wdrażania wraz z firmą Heidelberg Polska całego modułu Prinect Business Manager, który to ma docelowo jeszcze w tym roku zastąpić u nas w firmie cały system zarządzania produkcją i całą firmą jako zakładem produkcyjnym. Oprogramowanie w rozwoju firmy ma kolosalne znaczenie, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, biorąc pod uwagę braki w wykwalifikowanej kadrze. Tylko i wyłącznie dzięki poprawnemu systemowi, który pozwala nam na zarządzanie produkcją oraz całą firmą, jesteśmy w stanie zadbać o to, aby wszystkie procedury, aby wszystkie procesy produkcyjne, które u nas w firmie mają miejsce, zostały przeprowadzone dokładnie w taki sposób, jakiego oczekuje od nas klient.
Jesteśmy drukarnią, która łączy technikę cyfrową z offsetową, jesteśmy swego rodzaju hybrydą i tutaj oprogramowanie jest najważniejsze.
W drukarni Dako korzystamy przez dłuższy czas z systemu Prinect. Chcielibyśmy się rozwijać w kierunku druku cyfrowego i takie mniejsze zlecenia obsługiwać przez tą technologię.
W firmie używamy Prinecta do robienia impozycji, czyli przygotowania płyt drukarskich. No i używamy również do projektowania opakowań ten moduł z packagingu. Wcześniej no to trzeba było wszystko robić ręcznie, tu jest zautomatyzowane, także nam to odpowiada. Natomiast jeżeli chodzi o packaging i projektowanie opakowań, no to niestety projektowanie było ręczne, nie mieliśmy plotera, w tej chwili jest to wszystko zintegrowane, robimy to szybko, sprawnie i myślę, że klienci są zadowoleni.